Seba. Dragi. Policja.
O kurwa, psy!
Karyna.
O, cycki odrąbała, no! Ja nie mogę! A, czekaj, czekaj, Ksymena. Zahaczyłam gorący towar.
Janusz i Grażyna.
Ej, Grażyna! Naprawiłem ci dobieralnik do kartoflów.
O, dziękuję, kochanie.
O, trzeba więcej taśmy dać.
Mama, lecę na disco z chłopakami z remizy.
Pierw obiad zjedz. Kartofle obierać.
No mamo, no!
Tego lata.
A bierz mi mój okieże!
Krew. Teraz ja przyjmuję ster.
Podwójne życie.
Już idę, mamusiu, pomogę ci.
Dobry z ciebie chłopak, Sebulciu.
Kocham cię, mamo.
Głębokie, pełne dramatu wątki.
Ta szmata Ksymena chce odbić mojego Anona.
Mi wyjebane, a będzie ci dane.
Ej, Grażyna, widziałaś gdzieś mój pilnik do drewna?
Mamo, w ciąży jestem.
Matko Boska.
Ty sukinsynu.
To nie jest moje dziecko. Cholera!
Janusz, co teraz będzie?
Ja nie wiem.
Cebula na wsi. W kinach od 1 lipca.
Nazwę cię Brianek.